Przeżywamy szczególną uroczystość, radosną uroczystość dnia dzisiejszego, jakim jest wydarzenie poświęcenia i przekazania tak w sposób bardzo oficjalny naszej jednostce Ochotniczej Straży Pożarnej w Rytrze nowego, zakupionego, pozyskanego samochodu strażackiego, nowoczesnego. Cieszymy się wszyscy jako społeczność gminna i okolic. Cieszą się z nami wszyscy, którzy tu zgromadzeni i mają wkład w tych działaniach i, i wszelkich możliwymi sposobami pozyskiwania środków, aby ten samochód mógł być własnością jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej w Rytrze.
Witam wszystkich Państwa na, na uroczystym apelu z okazji poświęcenia i przekazania samochodu ratowniczo-gaśniczego dla naszej jednostki. Cieszę się, że przyjęliście Państwo nasze zaproszenie i zaszczyciliście nas swoją obecnością na dzisiejszej, jakże istotnej dla nas uroczystości, na której składa się nie tylko poświęcenie i przekazanie samochodu bojowego, ale również ukazane, ukazanie ochotniczej służby, wytężonej pracy i zmagań, nie tylko zarządu, ale całej załogi i pokoleń strażaków.
Wszechmogący Boże, prosimy Cię, pobłogosław ten nowy samochód strażacki dla naszej jednostki O S P Rytro, który dzisiaj oddajemy do użytku. Niech w niebezpieczeństwie pomaga pokonać niszczącą moc ognia i strzec od nieszczęścia. Strzeż ludzi, którzy będą się nim posługiwać i jako strażacy sprawują służbę dla wspólnego dobra. Zachowaj nas wszystkich od szkód i uczyń nas wszystkich gotowymi do szczerej, wspólnej, braterskiej pomocy i służby bliźnim przez Chrystusa Pana naszego.
Chciałbym gorąco Państwu oddanie ten samochód. Strażacy gotowi do naszych.
Opiekuj się swoim sprzętem narzędziem.
Gratuluję. Dziękuję, żebyście przy każdym wyjeździe do zdarzenia, do zdarzenia bezpiecznie zawsze wrócili.
Pojeździłbyś takim?
Ładny by był.
Fajne, co?
Pragnę bardzo serdecznie podziękować za przyjęcie naszego zaproszenia i zaszczycenie nas swoją obecnością na uroczystości poświęcenia i przekazania samochodu ratowniczego. Szczególnie gorąco pragnę podziękować naszemu księdzu proboszczowi oraz księżom wikariuszom za uroczystą mszę świętą w naszej intencji, za mądre i krzepiące słowa homilii, przekazanie nam ży- życzeń oraz poświęcenie nowego samochodu pożarniczego. Teraz się już ksiądz od nas nie, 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 nie uwolni. Na ręce pana. Pragnę bardzo serdecznie podziękować druhom z jednostki O S P w Głębokim za ofiarną pomoc w niezmiernie trudnych dla nas chwilach. Podczas dojazdu do akcji gaśniczej doszło do wypadku naszego wozu strażackiego, który uległ całkowitemu zniszczeniu. Druhowie z Głębokiego już w tym samym dniu postanowili z własnej inicjatywy i woli użyczyć nam swojego samochodu gaśniczego, by on mógł zastępować na czas pozyskania nowego pojazdu zniszczonego w wypadku Stara oraz byśmy jako jednostka mogli nadal utrzymywać ciągłość ochrony, och-, ochrony pożarowej na terenie naszej gminy.
Chciałem bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie, aby Wam pogratulować wspaniałego nowego samochodu, który muszę powiedzieć, że jak znam historię, no rodził się w bólach, ale wszystko co dobre, o co zabiegamy, wymaga naszego wysiłku i rodzi się rzeczywiście w bólach, wymaga naszej pracy, zaangażowania i za to zaangażowanie, za e, zapobiegliwość, którą się wykazaliście. Chciałem Wam bardzo serdecznie podziękować i tej zapobiegliwości, gospodarności Wam gratuluję.
Za tą gotowość, o której pan poseł Siarka mówił, też w imieniu przedstawicieli Państwowej Straży Pożarnej serdecznie dziękuję, bowiem w ramach krajowego systemu prowadzicie te działania, jesteście dysponowani do szeregu akcji.
No i też skutkiem pewnie tego wyjazdu, który był w tamtym roku, tego niebezpiecznego wyjazdu, dobrze, że wtedy oprócz zniszczenia pojazdu nic druhom się nie stało. Można powiedzieć, że święty Florian nad wami czuwa.
I nie sposób tutaj wymienić wszystkich, którzy tą symboliczną cegiełkę dokładali, jedni mniejszą, drudzy większą. Wszystkim należą się jednakowe podziękowania. Ale też trzeba powiedzieć, że skarbem tej jednostki, skarbem pożarnictwa ochotniczego są nie tylko samochody, nie tylko sprzęt, ale przede wszystkim ludzie. Ofiarność druhów w każdej chwili, kiedy zagrożone jest życie i byt naszych mieszkańców.
Gratuluję wójtowi spraw organizacyjnych, bo skupić to wszystko, żeby w jednym roku zebrać tyle pieniędzy, nie jest łatwo. Ten piękny samochód myślę, że przez wiele lat będzie służył. Życzę, żeby jak najmniej wyjeżdżał, żeby tych pożarów było mało, żeby powodzi nie było. Niech strażacy ćwiczą, żeby nie musieli brać udziału w akcjach. Niemniej nie da się tego zrobić, na pewno będą musieli korzystać z tego. Ja życzę wszystkiego dobrego, powodzenia i tak jak już powiedzieli tu, ile wyjazdów, tyle powrotów. Niech to służy Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.
Ryczańska straż. Z Rytra straż pożarno, co się tu znaj- znajduje, jak się co zapoli, furt z ogniem wojuje. Jak w nocy na, ara, na alarm syrena zawyje, to się z Rytra strażok pod kołdrę nie kryje. Bo sićka strażoki do remizy z piesą, bo w strażackich hełmach kury jaj nie niesą. Do gasenia ognia ino telo powiem, ze sprzęt mają sprawny, telo to ja wiem. W tej ryczańskiej straży dość dobrze gazdują, bo jak się w to poli, to go zaś ratują. Z Rytra straż pożarno stara się społecznie dorobić, choć trudno jest każdemu człowiekowi dogodzić, bo jeszcze ich ludzie za to obgadują, że pieniądz zdobyty strażoki marnują. Ze strażaki po to imprezy urządzają, że za dochód z tych imprez potem popijają. Niesłuszne strażaków jest obgadywanie, z dzisiejszej imprezy zdali sprawozdanie. Na prace społeczne strażok dużo traci. Za ten czas stracony nikt mu nie zapłaci. Strażakom furt ślubne baby dogryzają, ze pociechy w doma żadnej sznik nie mają. Zamiast gospodarzyć, w sopie krowy doić, to strażok się spiesi remizę przystroić. Dogryzać strażakom przyjęte w naturze. Doświadczył to nie jeden na własnej skórze. Do nikogo oto straż Rytra zolu nie czuje, dziś się ze wszystkimi naprawdę raduje. Jaworze szerokiego liścia, daj ze strażakom z Rytra Florianie z szczęścią. I na ręce prezesa straży chciałby taki pamiątkowy drugi samochód złożyć.
Droga zawodowa Piotra Konara może być dla nas wzorem godnym naśladowania. Od młodszego chorążego do starszego brygadiera przeszedł wszystkie szczeble zawodowej kariery strażackiej, a jego trzydziestoletnia praca była wielokrotnie nagradzana i przez wszystkich wysoko ceniona. My też, a mówię te słowa w imieniu przede wszystkim starszego pokolenia, starszego pokolenia ryterskich strażaków, wysoko cenimy Piotra Konara za jego bezwarunkową gotowość w niesieniu pomocy, za jego mądrość i życzliwość. Z okazji trzydziestolecia pracy składam Ci, Piotrze, jeszcze raz najserdeczniejsze życzenia, co, za co? Za to, że zawsze byłeś wierny naszemu strażackiemu hasłu. Bogu na chwałę, ludziom na ratunek.